Dzień dobry Państwu, witamy w dzisiejszy tak pogodny dzień w Sączowie na memoriale imienia Jerzego Chwały. Mamy tutaj 8 drużyn z wszystkich sołectw naszej gminy i po prostu co roku ku pamięci panu Jerzemu Chwale organizujemy ten piknik.
Witam bardzo serdecznie. Pierwszy dzień wakacji, wspaniała pogoda. Spotykamy się na Orliku w Sączowie. Kolejny już organizowany wspólnie z zespołem Płomień Sączów Memoriał Jerzego Chwały. Ja tylko przypomnę, że to właśnie między innymi z inicjatywy świętej pamięci Jerzego powstał ten obiekt, na którym się znajdujemy. Stąd taki ukłon ku jego pamięci, spotkanie, wspominanie i przypominanie młodszym pokoleniom tej wspaniałej naszej postaci. Bardzo się cieszę, że w tym memoriale zechciało wziąć udział tyle drużyn. Pogoda nam dopisuje, humory również. Wspaniała okazja do miłego spędzenia czasu. Gorąco pozdrawiam wszystkich zawodników. Cieszę się, że zawody przebiegają w duchu fair play. Mam nadzieję, że obędzie się bez kontuzji. Dziękuję.
Dziękuję za wspaniały turniej, bo naprawdę fenomenalny dla zawodników. I ci, którzy zdobyli coś w tym turnieju, to są Dobieszowice Młodzi. Trzecie miejsce. Zapraszamy. Brawo! Nie spodziewałem się tego. Drugie miejsce zajęła drużyna KTG, która podwyższyła nasz poziom piłki nożnej w gminie. Pierwsze miejsce zajęła drużyna Ex aequo z gminą Bobrowniki. Bobrowniki, zapraszamy.
Puchar jest nasz! La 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 la! Puchar jest nasz! La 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 la! Hej, hej, hej!